Gdyby dzisiaj ktoś postawił Ci pytanie, jaka jest Twoja wiara, jak ją oceniasz? Co byś odpowiedział? Co wziąłbyś pod uwagę? Może byśmy pomyśleli, chodzę do kościoła, modlę się, to z moją wiarą jest wszystko w porządku. Dzisiejsza Ewangelia uświadamia nam jednak, że nie wystarczy chodzić do kościoła, nie wystarczy się modlić. Posłuchajmy. Dwóch ludzi przyszło do świątyni, żeby się modlić. Jeden faryzeusz, a drugi celnik. Faryzeusz stał i tak w duszy się modlił. Boże, dziękuję Ci, że nie jestem jak inni ludzie, zdziercy, niesprawiedliwi, cudzołożnicy, albo jak i ten celnik. Zachowuję post dwa razy w tygodniu, daję dziesięcinę ze wszystkiego, co nabywam. A celnik stał z daleka i nie śmiał nawet oczu wznieść ku niebu, lecz bił się w piersi, mówiąc: Boże, miej litość dla mnie grzesznika. Dzisiejsza Ewangelia uświadamia nam, że Bóg patrzy na serce. Ważne jest, z jakim sercem staję przed Bogiem. Ważne jest, z jakim sercem staję przed drugim człowiekiem. Widzimy dzisiaj dwie postawy serca. Pierwsza postawa to postawa faryzeusza, który był zapatrzony w swoją wielkość. Faryzeusza, który oceniał drugiego człowieka. Myślał, że jest lepszy od niego, że tamten więcej grzeszy. Faryzeusz, który widział tylko swoją wielkość. I druga postawa celnika. Celnika, który mówił: Boże, miej litość dla mnie grzesznika. Czyli on potrafił uznać swój grzech. Potrafił przyznać się do swoich grzechów, do swoich wad. Która postawa jest bardziej obecna w moim życiu? Dzisiejsze słowo dotyka także naszej relacji wobec Boga. Celnik, który mówi: Boże, potrzebuję Ciebie. Boże, potrzebuję Ciebie, bo jestem człowiekiem słabym, upadam, potrzebuję Twojego nawrócenia. I faryzeusz, który mówił: Boże, czekam na Twoją nagrodę. Jestem przecież taki dobry, jestem taki pobożny. Należy mi się tylko nagroda. Pycha może nas zgubić. Pycha zamyka nas na Boga. Pycha to przede wszystkim zapatrzenie w samego siebie.
Wielki Post to czas serca, chociaż myślę, że częściej kojarzymy go z czasem dotyczącym żołądka, gdy myślimy o naszych umartwieniach cielesnych. Jednak Bóg patrzy na nasze serce i pyta nas o nasze serce. Bóg chce nam dawać serce nowe, chce nam nowego ducha wlewać do naszego serca. Zatrzymaj się nad tym dzisiejszym słowem i poproś o serce skruszone, bo takie serce otwarte jest na miłość i łaskę Boga.